Hamburg Alster, trzynastego luty dwa tysiące dwudziestego czwartego. Miasto Matki Bożej. W herbie była Matka Boża, założone przez Karola Wielkiego dziesiątego listopada osiemset dziesiątego roku. Biskupstwo powstało również dziesiątego listopada osiemset trzydziestego pierwszego roku. Tutaj też widzimy pięć kościołów. Pięć kościołów. Adolf, e, nasz cesarz Karol Wielki urodził się drugiego kwietnia, drugiego kwietnia siedemset czterdziestego drugiego roku podczas synodu zwołanego we Frankfurcie nad Menem, a tysiąc lat potem była niezwykła koronacja pięćdziesiątego cesarza, króla Niemiec Benedykta, nie, <laughs> Karola siódmego, wnuka króla Jana trzeciego Sobieskiego. Koronował go jego brat, obaj urodzeni w Brukseli, mieście, które powstało ósmego maja dziewięćset sześćdziesiątego szóstego roku. W herbie ma świętego Michała Archanioła, bo jest zawierzony świętemu Michałowi Archaniołowi. Urodziło się tam ośmiu wnuków króla Jana trzeciego Sobieskiego. Właśnie cesarz Przemienienia Pańskiego, brat arcybiskup pięciu kościołów, który go koronował siedemnastego sierpnia w rocznicę urodzin dziadka. I tutaj były wielkie uroczystości w pięciu kościołach. Zresztą historia jest warta do tego, żeby przekazać. Matko Boża Wszechwładna, pomóż. Duchu Święty, pomóż. Wszyscy święci, Święty Boże, wszyscy ci, którzy zostali zamęczeni za świętą wiarę katolicką, wspomóżcie nas.